Wibracja dnia na niedzielę, 17 sierpnia 2025 roku. Wibracje budujące to ósemka, ósemka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to siódemka z dziewiątką i wibracja docelowa to siódemka w księżycu malejącym. Natomiast dzisiaj, Szanowni Państwo, może nam się wielu rzeczy nie chcieć. Możemy mieć lenia, możemy bardziej sobie tam filozofować, fantazjować, medytować i tak dalej. Więc jeżeli gdzieś tam, powiedzmy, macie ochotę poświęcić ten, powiedzmy, dzień na różnego rodzaju praktyki duchowe, medytacyjne i tak dalej, to jak najbardziej polecam, ale też będę do Państwa apelował do tego, żeby nie migrować swoją pamięcią do jakiejś niedobrej przeszłości. Że tutaj, powiedzmy, nie wspominajmy jakichś tam przykrych chwil, nie wspominajmy jakichś tam naszych niepowodzeń, rozczarowań, powiedzmy, osobistych, żeby temu nie nadawać mocy. Natomiast dzisiaj projektujmy sobie przyszłość. Dzisiaj wyobrażajmy sobie siebie, powiedzmy, za rok, za dwa, za trzy, za pięć. Zróbmy sobie jakąś tam, powiedzmy, projekcję, wytyczmy sobie jakieś tam, powiedzmy, cele, stwórzmy sobie wyobrażenia na przyszłość naszej osoby, gdzie, z kim, w jakich okolicznościach przyrody mamy występować za jakiś czas, bo siódemka w domu dziewiątym nada temu, powiedzmy, szczególne znaczenie, więc co sobie zaprogramujesz, co sobie wymyślisz, co sobie postanowisz, może mieć tutaj, powiedzmy, fajną moc sprawczą, ale w nieco dłuższej przyszłości i za te dobre projekcje trzymam kciuki. Dobrawróżba.pl, polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.